Witam na dwudziestym czwartym Zlocie Rzeczpospolitej Ptasiej.
Na zlocie jestem po raz pierwszy, a w Słońsku zacząłem się pojawiać w zeszłą majówkę i obszar mnie zachwycił. Naprawdę fantastyczne miejsce, przyjeżdżam tu chętnie. No i ten zlot był niesamowitą okazją, żeby właśnie w gronie przewodników wybrać się na wycieczkę, usłyszeć o niezwykłych zwyczajach ptaków, które tutaj są, obejrzeć filmy, wysłuchać fantastycznych prelekcji.
Podobało mi się. Będę na nas- następnym razem za rok. Widzieliśmy rano o szóstej bielika i fajny był przewodnik Michał.
Mam na imię Kasia. Na zlot przyjeżdżamy z rodziną od około piętnastu lat. Bardzo nam się tu podoba organizacja, wybory ptaka roku, ośrodek muzealny też jest przepiękny, fajnie zrobiony dla dzieci, dużo atrakcji dla dzieci. No i ogólnie bardzo nam się podoba.
Do Słońska przyjeżdżam od dwa tysiące ósmego roku. Brałam już udział w kilku, jeśli nie kilkunastu zlotach. Obserwuję, jak ta impreza się rozwija, obserwuję działanie Towarzystwa Przyjaciół Słońska i powiem szczerze, że jestem pod wrażeniem, bo jako społecznik wiem, ile wysiłku trzeba, żeby stworzyć taką imprezę z taką marką i żeby stworzyć produkt turystyczny, bo Rzeczpospolita Ptasia stała się produktem turystycznym. Dla nas Słońsk to już jest trochę jak dom. My tu przyjeżdżamy, widzimy, widzimy takie stałe elementy, wieżę kościoła, stację pomp i czujemy, że jesteśmy po prostu w domu. I spotykamy się już tu nie tylko dla ptaków, ale także dla przyjaciół. Dla przyjaciół, którzy przyjeżdżają z całej Polski, ale także tych tutaj ze Słońska, którzy tu mieszkają i tworzą to wydarzenie.